Rok 2011 rozpędza się coraz bardziej. Rozpędzają się także dystrybutorzy, którzy w trzeci już weekend stycznia wprowadzają do kin 7 nowych filmów. My opowiemy o tych, które warto zobaczyć, choć niektóre być może niekoniecznie. Ani trochę pogodna, ale za to bardzo emocjonująca jest propozycja hiszpańsko-meksykańska Aurora i Archanioł. Bohaterowie to cztery hiszpańskie przyjaciółki, które mają serdecznie dosyć uczciwego, ale mało dochodowego życia i kilku meksykańskich gangsterów. Ich losy się bardzo mocno, a momentami wręcz brutalnie splotą. W jaki sposób? O tym nie będę teraz mówił, bo fabuła tego filmu jest mocno skomplikowana. Trochę Tarantino, trochę melodramatu, sporo kryminału i thrillera, czyli kino wieloskładnikowe, ale dzięki emocjom, które są w tej propozycji, te 2 godziny w kinie was na pewno nie znużą. Porażką natomiast, choć przyznam, że bardzo ambitną, jest najnowszy film szwedzkiego reżysera Lukasa Moodyssona Mamut, odwołujący się do wielowątkowego, znakomitego obrazu sprzed kilku lat Babel. Tutaj też akcja dzieje się w kilku miejscach, w Nowym Jorku, w Tajlandii i na Filipinach. Na pierwszym planie pozostaje pozornie bardzo szczęśliwe małżeństwo. Ona jest chirurgiem w jednym z nowojorskich szpitali. On utalentowanym twórcą gier komputerowych, który wyjeżdża właśnie do Bangkoku po to, żeby podpisać lukratywny kontrakt. Co z tego wyniknie? No tego oczywiście nie powiem, ale mogę ujawnić, że dla Moodyssona najważniejsze są osoby, które bardzo cierpią z powodu rozstań, a przede wszystkim kobiety, dla których nie ma niczego bardziej bolesnego niż oddalenie od własnego dziecka, czy to fizyczne, czy też duchowe. Ale jest jeden problem z filmem Moodyssona. Galeria bohaterów prezentowana jest w sposób nadmiernie czułostkowy i z żadnym z nich niestety nie można sympatyzować. Dla mnie jedno z największych rozczarowań stycznia. Koniecznie zobaczcie natomiast Szukając Eryka, jednego z najwybitniejszych współczesnych brytyjskich reżyserów, Kena Loacha. 40-letni listonosz Eric Bishop przeżywa kolejny życiowy kryzys, tym razem największy. Ma problemy prywatne, zawodowe i nazwijmy je także motoryzacyjne. Nieoczekiwanie w jego życiu pojawi się osobisty psychoterapeuta, który ma już dosyć tego, w jaki sposób Eric marnuje swoje życie. A w roli psychoterapeuty ex-gwiazda światowej piłki nożnej, a być może przede wszystkim brytyjskiej, Francuz Eric Cantona. Swoją drogą ten psychoterapeuta pojawia się w życiu listonosza najprawdopodobniej tylko i wyłącznie dlatego, że listonosz przepada za paleniem marihuany. No ale więcej szczegółów na ten temat na ekranie. Szukając Eryka natomiast to bardzo podnoszące na duchu, bardzo pogodne kino. Zobaczcie.
I na koniec propozycja, która dla niektórych będzie największą katastrofą tego weekendu, a inni uznają ją za całkiem przyjemną rozrywkę. To film nadziei niemieckiego kina Floriana von Donnersmarcka, który tym razem działa na hollywoodzkiej niwie, kręcąc produkcję z gwiazdorską obsadą. W Turyście skarbnik mafii kradnie olbrzymie pieniądze, a potem błyskawicznie pojawia się na pierwszym planie jego była dziewczyna, w tej roli Angelina Jolie i całkiem przypadkiem zamieszany w całą intrygę turysta. Akcja jest wartka, dużo się dzieje, są fantastycznie sfotografowane włoskie krajobrazy, ale niestety jeden komediowy banał goni kolejny komediowy banał. Natomiast jeśli ktoś chce przez mniej więcej 2 godziny wyłączyć jakiekolwiek procesy myślowe, to zapraszam do kin na film Turysta.